Boskie macierzyństwo Maryi, tajemnica i łaska Matki Boga. Macierzyństwo Maryi jest jedną z największych tajemnic wiary chrześcijańskiej. W świecie, w którym macierzyństwo postrzegane jest na różne sposoby, Maryja, Matka Jezusa, jest wyjątkowa. Jej macierzyństwo wykracza poza nasze ludzkie zrozumienie, ponieważ nie urodziła po prostu dziecka, lecz Syna Bożego. Od chwili zwiastowania, kiedy anioł Gabriel objawił Maryi, że pocznie z Ducha Świętego, rozpoczęła się tajemnica jej macierzyństwa. Dziewicze poczęcie Jezusa nie jest jedynie nadprzyrodzonym wydarzeniem, ale początkiem dzieła zbawienia, które na zawsze odmieniło historię ludzkości. Maryja, przyjmując Boży plan, stała się matką Boga na ziemi, co czyni ją osobą o wyjątkowym znaczeniu w dziejach zbawienia. Bycie matką Zbawiciela nie oznaczało jedynie urodzenia chłopca, lecz także aktywne uczestnictwo w Bożym planie odkupienia. Maryja, akceptując rolę matki Jezusa, stała się współpracowniczką w dziele zbawienia. Została wybrana przez Boga, by być pierwszą uczennicą swojego Syna, a jej tak wobec Bożego planu było aktem wiary, zaufania i posłuszeństwa. Nie było to zwykłe macierzyństwo, lecz macierzyństwo całkowicie zharmonizowane z wolą Bożą. Macierzyństwo Maryi uczy nas, że prawdziwe macierzyństwo nie polega jedynie na fizycznym zrodzeniu, lecz na całkowitym oddaniu się Bogu i Jego planowi dla ludzkości. Maryja staje się wzorem wiary i posłuszeństwa, ukazując nam, że idąc za wolą Bożą, możemy stać się uczestnikami Jego dzieła zbawienia. Maryja towarzyszyła Jezusowi w wielu momentach Jego życia. Od narodzin w Betlejem aż po ostatnie chwile na krzyżu była blisko swojego Syna. Nie była tylko biologiczną matką Jezusa, ale także duchową matką Jego uczniów. Stała się matką wszystkich wierzących w jej Syna. Ten aspekt jej macierzyństwa jest kluczowy dla zrozumienia jej roli w Kościele. Maryja nie jest jedynie matką przeszłości, ale żywą i działającą matką w życiu każdego chrześcijanina. Jej macierzyństwo przekracza granice czasu i przestrzeni, obejmując wszystkich, którzy wzywają imienia Jezusa. Boskie macierzyństwo Maryi jest również symbolem Kościoła. Tak jak Maryja zrodziła Jezusa, tak Kościół powołany jest do rodzenia dzieci Bożych poprzez sakrament chrztu. Maryja, będąc matką Jezusa, jest również matką Kościoła, ponieważ Kościół jako mistyczne ciało Chrystusa także ma rodzić nowe życie w Chrystusie. Jako matka duchowa Maryja wstawia się za nami u Boga, pomagając nam wzrastać w wierze i miłości. Jej macierzyństwo nie jest więc jednorazowym wydarzeniem w historii, lecz żywą rzeczywistością, która nadal wpływa na życie Kościoła i chrześcijan do dziś. Macierzyństwo Maryi, choć boskie, nie pozbawia jej człowieczeństwa. Była kobietą jak każda inna z lękami, niepewnością i trudnościami.
Ale została wybrana przez Boga do wielkiej misji i przyjmując ją, stała się doskonałym przykładem pokory, wiary i posłuszeństwa. Jej macierzyństwo było głęboko ludzkim doświadczeniem, pełnym radości i cierpienia. Doświadczenie narodzin, dorastania, nauczania, a w końcu ukrzyżowania jej syna było bolesną, ale pełną łaski drogą. Macierzyństwo Maryi uczy nas, że nawet w trudnościach i cierpieniach Bóg jest z nami, umacnia nas i prowadzi w swoim dziele zbawienia. Wielkość macierzyństwa Maryi objawia się także w jej zdolności do bycia kobietą modlitwy. Maryja modliła się i rozważała wydarzenia z życia swojego syna. Zachowywała wszystko w sercu, kontemplując, co znaczy być matką Zbawiciela. Jej życie modlitwy było życiem nieustannego poddania się woli Bożej postawą, którą i my powinniśmy naśladować. Macierzyństwo Maryi nie ograniczało się tylko do zewnętrznych działań, ale było także życiem wewnętrznym, bogatym w modlitwę i refleksję. Uczy nas, że prawdziwe macierzyństwo fizyczne czy duchowe jest karmione modlitwą, medytacją i zaufaniem Bożemu planowi. Tytuł Matki Boga, Theotokos, nadany Maryi przez Sobór w Efezie w 431 roku, jest uznaniem jej wyjątkowej roli w historii zbawienia. Maryja nie jest tylko matką Jezusa, ale matką Boga, ponieważ Jezus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. Ten tytuł, jeden z najbardziej czczonych w Kościele, przypomina nam, że macierzyństwo Maryi jest czymś boskim i świętym. Została wybrana przez Boga, by być naczyniem, które przyjęło wcielone Słowo, Zbawiciela świata. Tajemnica Maryi jako Matki Boga to rzeczywistość, którą powinniśmy kontemplować z czcią i uwielbieniem, ponieważ to przez nią zbawienie przyszło na świat. Macierzyństwo Maryi nie ogranicza się tylko do aktu narodzin, lecz obejmuje również wychowanie Jezusa. To ona kształtowała jego charakter w dzieciństwie i młodości. Choć Jezus był boski, Maryja była tą, która troszczyła się o jego potrzeby fizyczne, uczyła go tradycji i kultury żydowskiej oraz kształtowała jego rozumienie świata. Ten aspekt jej macierzyństwa jest kluczowy dla zrozumienia jej roli jako duchowej matki nas wszystkich. Maryja nie tylko zrodziła Jezusa, ale także pomogła mu wzrastać i rozwijać się zgodnie z Bożym planem. Jako matka duchowa uczy nas, jak pielęgnować naszą wiarę i kształtować nasze serca na drodze Chrystusa. Jako matka Jezusa, Maryja jest także matką wszystkich chrześcijan. Gdy Jezus na krzyżu powiedział do Jana, oto matka twoja, ustanowił Maryję matką wszystkich uczniów. Maryja nie jest tylko matką Jezusa, ale matką wszystkich, którzy idą za Chrystusem. Jest matką, która wstawia się za nami, prowadzi nas i chroni. Wzywając Matkę Jezusa, jednoczymy się z nią jako członkowie Bożej rodziny. Maryja, dzięki swej matczynej miłości, prowadzi nas do Chrystusa, a w Nim odnajdujemy prawdziwe zbawienie.
Boskie macierzyństwo Maryi to tajemnica, która nigdy nie przestanie budzić podziwu i refleksji u chrześcijan. Jest matką, która dała nam Jezusa Zbawiciela świata i jednocześnie matką, która wciąż wstawia się za nami, wspierając nas w naszej drodze wiary. Jej macierzyństwo, zarówno boskie, jak i ludzkie, wzywa nas do głębszego zaufania Bogu, naśladowania jej wiary i posłuszeństwa oraz podążania drogą Chrystusa. Maryja, Matka Boga, jest doskonałym wzorem życia w wierze, modlitwie i miłości.